Cześć, z tej strony Karol Bocian. W Bubble od jakiegoś czasu są customowe eventy, które potrafią zwracać dane. Wcześniej takie customowe eventy mogły robić jakąś pracę, coś mogły sobie tam przetwarzyć, ale nie potrafiły zwracać żadnych wartości. Teraz potrafią i można to wykorzystać na przykład przy walidacji zaawansowanej jakichś naszych danych w formularzu. Jak to zrobić? Już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Zrobimy bardzo, bardzo prosty przykład. Ułożymy sobie w naszej aplikacji na przykład będziemy mieli jakiegoś inputa, w którego będzie można wrzucić liczbę, więc weźmy sobie liczbę. Chcę Ci dzisiaj pokazać, że ten custom event potrafi zwracać kilka rzeczy. Następnie weźmiemy sobie jakiś multiline, ok, a następnie weźmiemy sobie na przykład dropdowna i w tym dropdownie będziemy wyświetlali dynamicznie użytkowników. Weźmiemy sobie użytkowników i po prostu bierzemy wszystkich użytkowników z naszej bazy danych. Będziemy, na razie mamy ich pusto i później wyświetlamy e-mail takiego użytkownika. Dobrze, i na samym końcu ustawimy sobie przycisk. Przycisk, który po prostu zrobi nam send, send. Co zrobimy jeszcze? Dodamy sobie do naszej bazy danych kilku użytkowników, żebyśmy mieli co wybierać. New entry jan małpa kowalski kropka p l. Ok, może jeszcze jeden. Janina małpa nowak kropka p l. Ok. No i zrobimy sobie walidację w taki sposób, że klikamy sobie w przycisk, a jak coś nam się tam zwróci, to wyświetlimy sobie alert. Więc dodam jeszcze alert do naszej aplikacji. Alert, alert, alert. Zobaczmy sobie, czy gdzieś ja tu widzę alert. Po prostu wpiszmy go sobie, jak nie możemy znaleźć. Alert jest. Alert niech będzie na samej górze. Top. Dobrze. No i klikamy sobie w send. Jak klikniemy w send, to my chcemy sobie zrobić make a new thing, make albo create. Zrobimy sobie nową rzecz, create a new thing. Dodamy sobie nowy obiekt do naszej bazy danych, jakieś po prostu data, jakieś dane. No i tam będziemy chcieli wypełnić coś, co jest liczbą, więc damy sobie jakąś liczbę, number. No i w tę liczbę damy po prostu to, co mamy w tym naszym input a value. Chcemy też dać jakiś tekst, więc damy sobie znowu tekst T Tekst jest. Mamy tu tekst i tu wpiszemy sobie multi-line input a value. No i na sam końcu jeszcze mamy jakiegoś usera, więc dodamy sobie też pole user, use i to będzie jakiś user. Mamy więc to wszystko. No i tu wrzucimy to, co jest w tym naszym dropdownie. Żeby nam to dobrze zadziałało, to wyłączymy sobie jeszcze reguły prywatności z naszej tabeli userzy, dlatego żebyśmy mieli możliwość dostać się wszędzie. Normalnie tych reguł prywatności nie wyrzucamy, nie usuwamy, tylko ustawiamy dobre. Ale na potrzeby tego tutoriala, w którym nie opowiadam o regułach prywatności, możemy je spokojnie wyłączyć. Wracamy sobie do naszej strony, mamy ten nasz przycisk Send i on po prostu doda nam rzeczy. No ale my chcemy jeszcze przetestować sobie ten custom event, który zwraca nam dane. Więc weźmy sobie create custom event no i tutaj zrobimy sobie validate, no i przyjmujemy sobie te trzy parametry, które chcemy sprawdzić, czyli jakąś liczbę nam, która jest liczbą add. Tutaj, jak dodajemy sobie te rzeczy, to zaraz zobaczymy, mamy jakiś tekst, który jest tekstem. To też możemy zaznaczyć, że rzeczy są obowiązkowe do wykorzystania albo opcjonalne. Możemy tutaj, jak zaznaczymy optional, to nie musimy tego przekazywać, żeby nam wszystko zadziałało. List of array, czyli możemy też przyjąć sobie jakąś listę. Ja zrobię tak, że na razie przyjąłem wszystkie pojedyncze elementy. No i na sam koniec mamy jakiegoś usera, user jest. No i możemy sobie zwrócić tu różne dane, na przykład error message. Wiadomość z jakimś errorem, która będzie po prostu zwykłym tekstem. Zwracamy sobie, no i żeby to zwrócić, robimy sobie return data i taki return data powie nam na przykład, że wszystko jest w porządku, kiedy tu wszędzie będzie pusto. I damy sobie return data, na przykład w ten sposób i powiemy, że jest arbitrary text i powiemy sobie zły user. I powiemy od razu, który user jest zły, w jaki sposób, bo możemy też zwrócić oprócz error message, to też na przykład usera. User typu user create dodajemy sobie. Więc tutaj zwrócimy sobie po prostu tego usera, bo sprawdzimy sobie, że na przykład ten user e, nie ma potwierdzonego maila. Jeżeli nie jest potwierdzony, to go sobie zwracamy. No i tutaj zawołamy sobie na początku ten trigger e, custom event, na końcu też reset relevant inputs, więc tu zawołamy sobie to wszystko. W e, liczbę wrzucamy input a value, w tekst zwracamy multi-line input a value, a w usera zwracamy to, co jest w naszym dropdownie a value. OK. No i teraz, jeżeli mamy, zrobimy sobie taki warunek, że pokażemy alert, show message in an alert box, wtedy, kiedy dostaliśmy z tego właśnie walidacji jakiś error. Error empty is not empty. Empty is not empty. No i jak jest niepusty i dostaliśmy error, to też przestaniemy, zatrzymamy sobie nasze workflow po to, żeby nie dodać jednak błędnych danych do naszej bazy danych. Więc damy sobie coś takiego i skopiujemy ten warunek. Copy expression paste.
O, coś źle kliknąłem tutaj. Wracam do workflow jeszcze raz, backend workflows, e, workflow naszej aplikacji. Tutaj wracamy i kopiujemy sobie paste na tym terminate. Jest paste. No i jeszcze jedną rzecz zrobimy sobie, copy, paste i dodamy sobie jeszcze taki specjalny na przykład sytuację, że jeżeli nasz error is not empty and nasz user też jest empty, is not empty, empty, to powiem coś więcej, na przykład is not empty. Wykorzystamy sobie więcej, więc ten warunek ja sobie znowu skopiuję, copy expression, wkleję do tego drugiego alertu, tego drugiego alertu, który będzie mówił, że nasz user is empty, empty, czyli będziemy mieli jeden error dla użytkownika pustego, a drugi dla niepustego. No i w tym przypadku tu możemy sobie napisać jakąś wiadomość, że na przykład user, którego właśnie dostaliśmy, user email i tu napisać sobie dalej treść z tego errora, na przykład rezultat kroku pierwszego, error message. No i możemy zrobić testy naszej aplikacji. Zobaczmy, jak to działa. Mamy jeszcze jedno issue, więc sobie zobaczmy. Mamy tutaj w tym przypadku, zobaczcie, e, musimy coś zwrócić, bo mówimy tu wszędzie, że coś zwracamy. Tutaj damy sobie edit, ale możemy zaznaczyć, że to jest opcjonalne, że tych userów nie musimy zwracać, więc jak jest wszystko w porządku, to nie zwracamy ani usera, ani nie zwracamy też yy, error message'a, ale widzę, że cały czas mamy jakiś problem z tym przypadkiem, więc jeszcze raz optional save. O, teraz zaznaczyłem i już mamy wszystko w porządku. Zróbmy preview i zobaczmy, jak to działa. Piszemy sobie coś tutaj, jakiś tekścik, dodamy send i zobaczcie, mamy tu informację edit me, jakiś error message nam się pojawił. Jaki? No nie wiemy, bo nie przekazaliśmy go w tym alercie, więc jeszcze raz sobie tu poprawimy i przekażemy error message, ok, a tu w walidacji mamy tylko sprawdzenie, że user, jeżeli jest niepotwierdzony, to wtedy będziemy zwracali taką informację. Więc wracamy jeszcze raz tutaj, pyk, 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 pyk i wybieramy sobie Jan Kowalski i mamy informację, że Janina Nowak to zły user, ale możemy też dodać sobie jakąś dodatkową walidację, copy, paste i na przykład napisać, że jeżeli nasza liczba num jest mniejsza od pięciu, na przykład takie pięciu, to tu usera nie zwracamy, clear expression, a tu piszemy sobie podaj większą liczbę. I takim sposobem możemy robić sobie zaawansowane właśnie walidacje, które później będziemy wykorzystywali też w wielu różnych miejscach, na przykład przy dodawaniu nowego elementu albo też przy edycji danego elementu też możemy sobie wrzucić w ten validate, ten custom state różne dane i sprawdzić, czy to jest wszystko poprawne i zgodne z tym, co chcemy zrobić. Więc sprawdźmy znowu, dajemy sobie czwórkę, klikam send i zobaczcie, podaj większą liczbę. Podaję sobie większą liczbę, idę dalej i mam informację, że jest zły user, bo tam nasz user ma po prostu niepotwierdzonego maila.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!